Wielu początkujących zawodników ma problem z tak zwanym liczeniem wariantów, czyli chodzi po prostu o to, żeby się wgłębić w pozycję i przewidzieć sekwencję kilku czy czasami nawet kilkunastu posunięć. Tutaj mamy obronę francuską, debiutem się nie będziemy zajmowali, ale omówię, w jaki sposób do tego liczenia wariantów, do tego przewidywania przyszłości szachista powinien podchodzić. Zazwyczaj liczenie wariantów na poziomie amatorskim odbywa się w ten sposób. Ma dany amator jakąś pozycję i myśli sobie w ten sposób. O, jak zagram tutaj, później zagram tutaj, później zagram tutaj, później zagram tutaj, to dam mata. I leci. No problem jest taki, że pomiędzy tym, tym, tym i tym ruchem są też ruchy przeciwnika. I teraz pojawia się kluczowa zagadka, no to wobec tego, jak przewidzieć, co ten rywal zagra. No bo przecież jakiejś tam magicznej kuli nie mamy przewidującej ruchy rywala, więc skąd wiedzieć, co po tej mojej koncepcji zrobi przeciwnik? I tutaj właśnie rozpoczynamy ten główny temat liczenia wariantów. Czyli musisz po prostu wczuć się w sytuację przeciwnika. I nie zawsze będzie tak, że twój punkt rozumowania będzie taki sam jak rywala. To znaczy, być może ty pomyślisz sobie, że rywal zagra coś, a w rzeczywistości zagra coś totalnie innego. No i faktycznie, czasem pozycje są na tyle skomplikowane, że tych opcji jest tak bardzo dużo, że nie sposób przewidzieć, którą z tych opcji wybierze rywal. Ale są pozycje, w których pole manewru jest znacząco ograniczone. I w tych sytuacjach jesteś w stanie ze 100-procentową, no może 99, ale czasami nawet 100-procentową dokładnością przewidzieć, co ten rywal chce zrobić i jakie to są sytuacje. Są to sytuacje, gdzie mamy forsowne ruchy. Forsowne ruchy to są te, które stwarzają rywalowi bezpośredni problem. I są to szachy, bicia, groźby. No bo tak, jeżeli zrobisz szacha, no to przeciwnik nie może sobie zagrać co tam chce, co tam sobie kombinował. On musi obronić króla. No nie ma innej opcji. Jest szach, musi się obronić. A zazwyczaj ta pula dostępnych możliwości na obronę przed szachem jest bardzo ograniczona. Bicia.
Jeżeli coś rywalowi zbijesz, zazwyczaj on musi odbić. Nie zawsze, ale zazwyczaj musi odbić, bo inaczej będzie materialnie w plecy. I groźby. Jeżeli stworzysz groźbę, na przykład zdobycia, nie wiem, figury czy wlepienia mata, no to zazwyczaj przeciwnik też musi odrzucić to, co sam kombinował i musi się po prostu skupić na tym, żeby obronić się przed tą groźbą. I tutaj przyznam, że specjalnie w tym kierunku zacząłem ustawiać moje figury, żeby no, doprowadzić do sytuacji, gdzie możemy te forsowne ruchy policzyć. I zobacz, większość amatorów w tego typu pozycji kombinuje w ten sposób. O! Mogę poświęcić gońca. A dobra, to poświęcę, później szach, będzie fajnie. No ale nie wiesz, czy będzie fajnie. To trzeba po prostu policzyć ruch po ruchu. No dobrze, no to w takim razie liczymy. Goniec bije H7. Co przeciwnik może zrobić? Może zbić, może odejść, więc mamy tutaj rozgałęzienie. I obie te odnogi musimy policzyć. Obie odnogi musimy rozważyć. Więc tak, jeżeli rywal zbije, jeżeli rywal odejdzie po moim biciu, to ja tego gońca stracić bym nie chciał, więc myślę, że go obronię z dodatkową groźbą wjazdu hetmanem, a jeżeli rywal postanowi go zamknąć, żebym tym gońcem nie uciekł, to myślę, że najpierw obronię się na C3, a później zagram H4, H5. I chyba się to wszystko zgadza. No dobra, to co jeżeli przeciwnik zbije? Ja wchodzę z szachem i zauważ, że mamy teraz poczwórne, no teoretycznie popiątne rozgałęzienie, ale raczej poczwórne. Dobra, więc daję szacha. Co przeciwnik może zrobić? Może zbić hetmanem, może odejść królem i tych opcji na odejście królem jest aż 4. No jeżeli zbiję hetmanem, no to ja biję, mam hetmana więcej, wygrywam partię. Jeżeli odejdzie hetmanem, królem tutaj, no to ja wtedy wjeżdżam z szachem, król odchodzi, wjeżdżam z matem, jestem zadowolony. Jeżeli odejdzie królem tutaj, no to ja wtedy wjeżdżam skoczkiem z szachem podwójnym, bo goniec też króla atakuje, król odchodzi, zdobywam hetmana, wygrywam partię.
No to co jeżeli ten król odejdzie w tym kierunku? Ja wtedy wkraczam hetmanem, grożę matem. Jedyna opcja, żeby tego mata nie dostać, to ucieczka wieżą, ale ja wtedy zbiję z szachem, król ma jedyne dostępne odejście, wracam z szachem, król ma jedyne dostępne odejście, szach, przeciwnik znowu ma jedyne legalne odejście, kolejny szach, król ucieka aż tutaj, a ja wtedy biję piona z matem. Zobacz, że już policzyłem 4 opcje, ale to nie koniec. Przecież jest goniec H7, król H7, skoczek wjeżdża z szachem i król może tutaj uciekać do centrum. Jak to mówią, tonący brzytwy się chwyta. No teoretycznie wydaje się to być idiotycznym zagraniem, no bo gdzież tak tym królem wychodzić naprzód, ale tonący brzytwy się chwyta. I jeżeli okazałoby się, że przeciwnik zostanie z figurą więcej po tym zagraniu, no to ja nie mogę na tę opcję pójść, no bo po prostu przegram partię. I co z tego, że król rywala jest dziwnie ustawiony? Jeżeli będzie on miał figurę więcej, no to mnie ogra. Więc tę opcję też muszę rozważyć. No dobra, więc goniec H7, król bije H7, skoczek wjeżdża z szachem, król idzie tutaj. Co ja mogę zrobić? Kilka tutaj ciekawych opcji przychodzi mi do głowy. Oczywiście poświęciłem materiał, więc muszę jechać agresywnie, muszę jechać forsownie, bo inaczej zostanę z materiałem w plecy i na pewno przerżnę. Wydaje mi się, że hetman G4 jest tutaj ciekawe, ponieważ pojawia się groźba bicia tego piona i zdobycia hetmana. Jeżeli przeciwnik mojego hetmana zaatakuje pionem, ja sobie hetmanem odchodzę, król nie ma gdzie uciekać, także ten szach z odsłony nie do powstrzymania, więc co najmniej wieżę zdobywam, a najpewniej hetmana. No chyba że przeciwnik się wyrwie za bardzo, to dostanie mata. I zobacz, i w ten sposób właśnie utytułowani szachiści liczą warianty. Czyli punkt pierwszy to jest znalezienie koncepcji. I tutaj moją koncepcją była ofiara gońca z dalszym atakiem. I teraz zastanawiam się, jak przeciwnik może odpowiedzieć. Czyli moja koncepcja, goniec bije piona, co przeciwnik może zrobić? Może zbić, a może odejść. I obie te opcje rozważam.
Później, jeżeli wjeżdżam tym skoczkiem z szachem, znowu nie jest tak, że odpalam jakąś maszynę losującą, losuję któryś ruch i ten sobie liczę. No nie, ustalam. Przeciwnik ma taką opcję, ma taką opcję, ma taką opcję, ma taką opcję i każdą z tych opcji po kolei muszę poprzeliczać, żeby mieć pewność, że w każdej z tych opcji będę w stanie udowodnić, że to poświęcenie miało sens, czyli że ten atak jest faktycznie mocny. I w ten sposób musisz starać się liczyć wariantów. Liczenie wariantów jest absolutnie podstawową umiejętnością szachową. Liczenie wariantów jest tak jak bieganie dla piłkarza. No może poza bramkarzem, ale no jeżeli chcesz być piłkarzem, dobrze grać w piłkę, no musisz umieć biegać, no i tyle. I tak samo jest z szachistami. Chcesz wygrywać partię? No musisz liczyć warianty, bo jeżeli nie liczysz wariantów ruch po ruchu, ja tu, on tu, ja tu, on tu, no to po prostu zgadujesz. A jeżeli zgadujesz, no to czasem zgadniesz dobrze, czasem zgadniesz źle, natomiast jest to po prostu zgadywanie. No i czasem wyjdzie, czasem nie wyjdzie. Natomiast jeżeli liczysz warianty i liczysz te warianty prawidłowo, ćwiczysz to liczenie wariantów, no to będzie wychodziło dobrze zawsze. Znaczy, no zawsze to nie, no bo tam wiadomo, będą się zdarzały błędy. Tutaj, kto wie, no może jakiś błąd popełniłem. Nigdy nie ma takiej stuprocentowej pewności, że policzyłem idealnie. No ale jeżeli nie spróbujesz, no to na pewno nie przewidzisz tej przyszłości prawidłowo. No i teraz, jeżeli chcesz doskonalić tego typu umiejętności, no to ja Ci polecam oczywiście mój kurs 365 dni, naprawdę tona fachowej wiedzy. Gwarantuję Ci, że jak przerobisz ten kurs, to sobie pomyślisz, nie no, te złotówka za lekcję to za tanio, 2 złote co najmniej powinno być. <laughs> Teraz jest promka do 9 stycznia, także oczywiście polecam na początek roku, na postanowienia noworoczne. Tutaj być może się zastanawiasz, co po ruchu F4, bo wtedy jest atak na mojego hetmana, a też jest atak na skoczka. Natomiast po ruchu F4 ja zbiję tutaj gońcem. I chodzi o to, że czymkolwiek rywal tego gońca zbije, to ja wtedy zdobywam hetmana. Zdobywam hetmana plus król przeciwnika jest strasznie słaby. Tutaj figury przeciwnika z drugiego skrzydła totalnie nierozwinięte, więc pozycja wygrana. Także ten król W bardzo ciekawy sposób tutaj rywal próbował się bronić, ale ten król jest faktycznie zbyt odsłonięty i nie da się tego przetrwać. Bardzo mnie ciekawi, czy w ogóle byłeś w stanie sobie wyobrazić to, co ja mówiłem, bo liczenie wariantów to jedno, rozumienie, jak to liczenie wariantów działa, to jedno, ale jeszcze umiejętność, żeby wyobrazić sobie tę pozycję po 3, 4 czy 5 ruchach, no raczej rzadko w szachach się liczy dalej niż 5 ruchów. Natomiast sama umiejętność tego wyobrażenia sobie to też jest coś, co trzeba ćwiczyć. No i tutaj przeciwnik się poddał, znaczy porzucił partię. Teraz Ci pokażę to wszystko, co ja sobie w głowie liczyłem. No i sprawdzimy, czy byłeś w stanie sobie to wszystko wyobrazić. No przyznam, że czaiłem się na tę ofiarę, bo jest to idealny moment, żeby właśnie pokazać, jak to liczenie wariantów w takiej forsownej pozycji działa. Bo w takich mniej forsownych, bardziej strategicznych, to liczenie wariantów jest dużo trudniejsze, bo przeciwnik ma więcej opcji. Natomiast kiedy atakujemy króla, kiedy robimy szachy, no to opcje rywala są mocno ograniczone. Więc tak, punkt pierwszy, ja tutaj liczyłem, że po król H8 wjeżdżam skoczkiem na G5 i plan to wjazd hetmanem z matem, więc liczyłem obronę w ten sposób i mój plan to było zagranie gońcem tutaj, żeby skoczka zabezpieczyć, a następnie włączenie wieży do akcji. Nie była to optymalna decyzja, to goniec D2. Komputer twierdzi, że wprowadzanie hetmana byłoby lepsze, ale dalej to prowadzi do wygranej, więc uznajmy, że prawidłowo to policzyłem. No i teraz po skoczek G5 5 różnych wariantów policzyłem i teraz ja wiem, czego się obawiasz, bo każdy amator się tego obawia, że ojej, ja się pogubię, no tyle ruchów, to nie da się tego policzyć. No ale właśnie, jeżeli liczysz te warianty chaotycznie, no to masz jak w banku, że się w tym pogubisz. Natomiast jeżeli liczysz zgodnie z algorytmem, po kolei, nie przeskakując od wariantu do wariantu, no to wtedy może policzysz, może nie policzysz, ale szanse na to, że policzysz prawidłowo, są dużo większe. No i teraz, jeżeli bicie hetmanem, no to tutaj prosta sprawa, no co prawda rywal mógłby próbować odzyskać trochę materiału, ale nawet to nie działa, bo tutaj mam hetman D3.
Ale nawet tak głęboko nie liczyłem. Jeżeli król odejdzie tutaj, no to najprostsza sprawa, bo od razu mat. Jeżeli król pójdzie tutaj, to komputer twierdzi, że najlepsze jest granie na mata. Ja policzyłem, że zdobywam hetmana. I zdobycie hetmana w zupełności mnie satysfakcjonowało, to wystarczy, żeby wygrać partię. Jeżeli król się cofa, no to ja tutaj tego klasycznego mata policzyłem. Cyk. Jeżeli przeciwnik pójdzie tutaj, no to właśnie mój plan to hetman G4 z planem bicia na E6, ataku na króla, ale też H4, H5 jest tutaj planem, bo chciałbym zagonić tego króla pod atak gońca. No i przeciwnik to F5 zagrał. No i cóż, i tutaj no, koniec partii po prostu. No dobra, szanowni widzowie, więc to jest właśnie sztuka liczenia wariantów, czyli punkt pierwszy koncepcja, wybieramy posunięcia kandydujące, punkt drugi wybranie potencjalnie ciekawych opcji dla przeciwnika. I te potencjalnie ciekawe opcje po kolei trzeba rozważyć, ustalić, co ja na każdą z nich odpowiem. I nie przejmuj się, nie od razu Rzym zbudowano, nie od razu będziesz w stanie tak sumiennie po kolei te warianty doliczać, no ale od czegoś trzeba zacząć, tak? Będziesz ćwiczył, będziesz próbował i z czasem będzie ci to szło coraz to, coraz to lepiej. Natomiast jeżeli będziesz podchodził do szachów tak leniwie, jak podchodzisz do tej pory, bo to jest kwestia lenistwa. Szachistom najczęściej nie chce się wgłębiać w pozycję, przewidywać te kilka ruchów, no bo to wymaga wysiłku. No to jeżeli ci się nie będzie chciało, no to po prostu do końca życia będziesz się kręcił mniej więcej na tym samym poziomie, nie zrobisz postępu, ale to też jest okej. No jeżeli szachy na obecnym twoim poziomie sprawiają ci frajdę, no to graj sobie na tym obecnym poziomie, no to nie ma w tym nic złego, szachy są od tego, żeby sprawiały przyjemność, natomiast jeżeli chcesz grać lepiej, to liczenie wariantów koniecznie musisz poćwiczyć. No i tutaj oczywiście korzystaj z moich nagrań na YouTubie, ale mój kursik z tym i z wieloma innymi rzeczami pomoże Ci jeszcze lepiej. Także cóż, pa pa widzowie.